Dzień dobry, jestem Masato, witam w kolejnym odcinku Na Temat i dzisiaj w Na Temat weźmiemy sobie dość ogólnie, nie jakąś konkretną formę gramatyczną, a bardziej schemat, który się pojawia bardzo często. Mianowicie coś, co mamy zakończone na nai i oznacza nam faktycznie jakiegoś, oznacza to nam przeczenie, tak? Wyjątkowo nie w, tak jak w przypadku shikanai, gdzie będziemy to tłumaczyć odwrotnie, tak? Tutaj nai będzie nam oznaczało przeczenie i aby podkreślić to przeczenie, yy, doprecyzować to przeczenie, Japończycy umieszczają coś przed tym. Więc kiedy sobie spojrzycie na te zdania wszędzie, to zauważycie, że za każdym razem, kiedy tutaj podkreślam, znajduje się na końcu nai. Kiedy omawialiśmy trochę partykułę mo, wspominaliśmy o tym, że mo plus nai daje nam stuprocentowe przeczenie. Ale teraz chciałbym jeszcze, żebyśmy sobie jeszcze raz popatrzyli na te przykłady i zauważyli, że, jak, że tu wszystko się ze sobą jakby łączy w ten sposób. Zobaczcie, mamy tutaj na przykład pierwsze słowo. To jest y, słowo na y, zbyt, amari. Z tym, że to jest zbyt w sensie, że jeżeli mamy coś więcej, czyli na przykład wydrukowałem jedną stronę więcej i to jest ten zbyt. Więc zbyt, bardziej zbytnio, zbytnio coś nie. Czyli mówimy o rzeczach, których najczęściej albo zbytnio nie robimy. Czyli, do, yy, czyli bierzemy sobie amari i po tym amari dajemy jakiegoś rodzaju dalszą część, czyli w tym wypadku to, co tu jest pokazane, i na końcu dajemy nai. Czyli na przykład zbytnio nie jem, zbytnio nie piję, amari no manai. To dziwne, ale no, możemy doprecyzować co, że na przykład kora, czyli że coli na przykład. Czy na przykład y, amari oyoganai, zbytnio nie pływam. Więc widzicie, że tworzymy jakiegoś rodzaju zbytnio nie. Weźmiemy sobie tutaj kolejny y, przykład. Tutaj mamy chittomo nai. One ze sobą występują razem. Chittomo nai, czyli że za żadne skarby nie. Chittomo shinjinai. Nie wierzę za żadne skarby. Chittomo nai. Znowu kolejna para. Rokuni nai. Czyli że za bardzo nie. Rokuni nai. Więc tutaj w tym przypadku za bardzo nie, za bardzo nie śpię. Za bardzo nie, za bardzo nie śpię. Jedziemy dalej. Keshite nai. Keshite to jest pod żadnym pozorem. I zauważcie, że w języku polskim też pod żadnym pozorem nie używamy bez przeczenia, bo musimy powiedzieć, że pod żadnym pozorem coś nie rób, tak? Więc pod żadnym pozorem nie. Więc tutaj będzie keshite yurusanai. Pod żadnym pozorem nie wybaczaj. Yurusu, yurusu to jest wybaczyć, więc yurusanai nie wybaczyć. Keshite yurusanai. Pod żadnym pozorem nie wybaczaj. Gdyby był problem z wymową, to keshite. Keshite.
Keshite yurus, keshite yurusanai. Tutaj mamy znowu kanarazu mo dekinai. Kanarazu oznacza z pewnością, na sto procent, bezapelacyjnie, zaś kanarazu mo oznacza no nie do końca. Nie do końca z pewnością, więc nie oznacza to, że, yy, że na sto procent dałoby się to zrobić. Kanarazu mo dekinai, czyli że nie wygląda na to, żeby można było na sto procent to zrobić. Kanarazu mo dekinai. I znowu te takie standardowe, czyli itsumo nai, czyli że nigdy, daremo nai, czyli że nikt, dokomo nai, czyli że nigdzie, nandemo nai, czyli że nic. I mamy znowu tutaj taki ten przykład z końcówką jako nai. Tutaj mamy z kolei mushiro, czyli raczej, że raczej w sensie, że podajemy inną rzecz. Więc tutaj będzie mushiro sonzai shinai. Mushiro sonzai shinai. Mushiro raczej nie istnieje, sonzai shinai. Tutaj mushiro możemy używać też bez nai, prawda? Ale zauważcie, że znowu Japończycy tak kochają nai, że muszą je wrzucać naprawdę w wielu miejscach. Nai wake, nai koto, koto wa nai i tak dalej. Wake wa nai, wake mo nai. Więc nai jest bardzo często przez nich używane i dobrze jest się do niego przyzwyczaić, że nai u nich nie ma takiego nieprzyjemnego wydźwięku jak u nas, że jeżeli coś jest nie, to automatycznie jest niefajne. Właśnie niekoniecznie. Właśnie niekoniecznie. Tutaj nie, nie, nie jest takie negatywne jakby. Gyaku ni okorarenai. Przeciwnie. Nie może się wydarzyć. Okorarenai. Nie może się wydarzyć, więc gyaku ni okorarenai. Nie może się wydarzyć. Iku ka soretomo ikanai ka. Iku ka, czyli czy, czy idziemy, czy zmierzamy, soretomo, czy może jednak ikanai ka. Nie zmierzamy, nie idziemy nigdzie. Iku ka soretomo ikanai ka. Czy może jednak? Czyli czy może jednak nie. Czyli znowu widzicie, to nie jest wszędzie. Konna ni, sonna ni, anna ni, nai. Czyli że tutaj w zależności od tego, y, której rzeczy, którą rzecz byśmy chcieli podkreślić, czy używalibyśmy bardziej rzeczy, która jest, y, jakby to by zależało od tego, czy chcielibyśmy zamienić sobie kore w konna ni, czyli jakby tak wiele. Tutaj wszystkie możemy przetłumaczyć jako tak wiele, zbyt, wie-, zbyt wiele. Z tym, że różnica polega na tym, że jak sami widzicie tutaj w zależności od tego, czy zamieniamy sobie kore, sore, tudzież na przykład właśnie are. Więc kore będzie konna ni, sore będzie sonna ni, a are będzie anna ni. Czyli kwestia jest taka, że mówimy czegoś i że właściwie tego nie ma. Czyli na przykład sonna ni shinpai shinai, na przykład d. Czyli nie martw się aż tak w tym sensie, prawda? I znowu nie, w ten, w ten sposób. No i generalnie chodzi o to, że jak z uwagi na to, że samo nai po prostu sobie występuje i ma chillerę, to możemy używać to z jakimkolwiek y, przysłówkiem, na przykład zubari to nai, issai ni nai, issei ni nai, ikkyo ni nai, gakkari to nai. Na przykład issai ni to będzie, że całkowicie nie, issei ni to będzie na przykład, że w tym samym momencie, ikkyo ni to będzie za jednym zamachem. No ale jeżeli damy nai, no to nie całkowicie, nie, yy, nie w tym samym momencie, nie za jednym zamachem, nie rozczarowywuje. Czyli dodając to jakby to nai na sam koniec, nie zmieniamy ni- nic właściwie w tym zdaniu, ponieważ oryginalne znaczenie jakby już się tutaj znajduje, pomijając monai, ale bardziej wzbogacamy, czyli dużo bardziej e, będziemy naturalniejsi w naszym języku, jeżeli przed jakieś wyrażenie z nai będziemy coś dodawać. Dużo mniej bogato brzmi shinjinai od chittomo shinjinai, nenai od roku ni nenai, yurusanai od keshite yurusanai, kana- dekinai od kanarazu mo dekinai. Czyli wzbogacamy. Język japoński jest swego rodzaju wzbogacaczem. Żeby podkreślić jeszcze bardziej w jakimś kontekście daną rzecz, dodajemy coś przed tym. I nai jest tutaj doskonałym przykładem tego, jak to wzbogacanie właśnie działa. Czyli dodając coś przed, tworzymy nasze zdanie dużo bardziej naturalniejsze. I dzięki temu brzmi ono ładniej. I to właściwie tyle odnośnie nai. E, dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia bądź usłyszenia w następnych materiałach na moim kanale. Ja byłem Masato. Matane.